Zatem jak pędzelki mam mało zabrudzone, jak na przykład ten, tylko jakimś średnim brązowym cieniem, nie są mocno, mocno zabrudzone kolorowymi cieniami, do takiego codziennego użytku, po każdym <laughs> powiedzmy użytku, myję je pędzlem, <laughs> myję płynem firmy MAC, który przelałam sobie do takiej buteleczki ze sprayem. Normalnie producent zaleca, żeby nalać troszeczkę tego płynu i w nim moczyć pędzel i tak dalej. Ja tak robiłam na początku, ale nie domywało mi tak dobrze do pędzla, plus strasznie dużo się tego i szybko zużywało. A teraz taką buteleczkę płynu do pędzli, tam jest chyba pół litra, starcza mi no, na pół roku. <laughs> Także wystarczy, co ja robię, najlepiej zauważyłam, że najfajniej to na płatkach kosmetycznych, więc kładę sobie pędzelek na płatku, spryskuję tak, żeby był porządnie mokry i teraz po prostu oczyszczam go. Robi się taka pianka i ona fajnie tam dociera do środka pędzla i myje wszystko. To tutaj z boku ścieram. Nadaję mu kształt i tak sobie wysycha. To jest na bazie alkoholu, dlatego szybko sobie wyschnie i tak go zostawiam. Ważne jest, żeby nadać pędzlu kształt odpowiedni, póki jest mokry, i tak wyschnie i taki kształt będzie miał, gotowy do kolejnych użytków. Tak samo robię z pędzelkiem do eyelinera, bo wiadomo, on jest cały czas w ruchu i musi być czysty, żeby dobrze, dobrze się nim malowało. Dlatego tak samo spryskuję na waciku i czyszczę. Ten lubię sobie tak złapać jeszcze i tak dookoła przejechać. No i pędzelek jest czysty, gotowy praktycznie do użycia. Zatem to jest moja metoda na, powiedzmy, pranie pędzli, czyli na takie dogłębne ich czyszczenie. I wcześniej myłam pędzle szamponem, później przeszłam na mydło w płynie i trochę to zajmowało czasu, aż pewnego dnia sobie stwierdziłam, a umyję sobie kostką mydła. I to tak dobrze zadziałało, że od tego czasu myję to po prostu kostką mydła pędzle. To jest ta <laughs> tajemnicza, powiedzmy, metoda. Wiem, że wiele z Was tak robi, ale może któreś z Was nie miały o tym pojęcia, więc robię tak. Tu mam taką fajną <laughs> małą wanienkę śmieszną, którą po prostu używam do mycia pędzli. Możecie użyć jakiejś miski, jakiegoś pojemnika plastikowego, cokolwiek, żeby sobie naleć, żeby ta woda nie leciała, tylko żeby sobie naleć trochę ciepłej wody z boku. Tu mam kostkę mydła, po prostu jakąś ziołową, antybakteryjną. To jest, myślę, ważne, żeby brać taką antybakteryjną, żeby mieć pewność, że pędzle są też w jakiś sposób odkażone. I co? Moczę sobie pędzel w wodzie. Tu mam pędzel do podkładu, jak widzicie, taki typu kabuki, syntetyczny, więc jak wiecie, one mają bardzo gęste włoski i ten podkład dostaje się tam do środka i ciężko jest go wymyć. Jak myjecie na pewno szamponem, to no nie wszędzie to dociera, trzeba domywać, plus pieni się szampon bardzo i trzeba długo płukać, tak? I to też zajmuje czasu i trzeba się z tym bawić dłużej. A ja robię tak, że moczę i teraz okrągłymi ruchami, przepraszam za Tłuczę się trochę. Okrągłymi ruchami staram się tutaj, żeby to mydło wszędzie dotarło. Sprawdzę, mniej więcej jest wszędzie rozprowadzone. I teraz będę pędzel płukać. I to jest fajne, że mydło się pieni się tylko w momencie, kiedy myjecie, a kiedy płuczecie, to momentalnie się wymywa ta piana, więc dużo szybciej to działa. I powiedziałabym, można zrobić małą poprawkę, żeby był całkowicie czysty. Na ręce troszkę rozpienię. I jeszcze raz wypłukam. Ważne, żeby w ciepłej wodzie popłukać. O, i już jest czysty, jak widać. Ze środka wszystko jest idealnie czyste. I to samo robię z mniejszymi pędzelkami. Mogę sobie tą wodę wylać, wlać nową. Jak mam małe pędzelki, to lubię robić to tak, że wszystkie wkładam do wody, a później wszystkie, ile ich tam mam małych w ręce, wszystkie tutaj w mydle namydlam. Później troszeczkę je tutaj rozprowadzę. Tutaj to mydło. Przepraszam za tłuczenie się. I płuczę. I pędzelki są czyste, jak widzicie. Idealnie czyste, naprawdę. Nie zostaje żaden ślad makijażu na nich. Szczególnie takie z korektora zaschnięte, z cieni, najciemniejszych cieni. Ja raz miałam nałożony na ten biały cień, na ten biały pędzelek eyeliner w żelu, bo robiłam smoki i zamiast czarny to wzięłam biały i po prostu na eyeliner wszędzie mi wszedł i nie mogłam tego nijak domyć niczym. No i właśnie mydłem zeszło idealnie, jest znowu biały. I to samo robię z Beauty Blenderem. Tak samo myję właśnie Beauty Blender. Nalewam wodę, go tutaj zamaczam w wodzie i teraz po prostu próbuję wcisnąć, tak jakbym próbowała wcisnąć mydło w tą gąbkę. Wiadomo, często wchodzi ten podkład też w gąbkę dość głęboko. Dlatego staram się i z jednej, i z drugiej strony. Tego koniuszka użyłam do korektora, więc też jest dość przybrudzony. Tak. Teraz rozprowadzam sobie mniej więcej wszędzie i wypłukuję. To jest właśnie fajne szamponem, po prostu nie mogłam tego dopłukać, bo się pieniło i pieniło i pieniło. Tutaj jeszcze troszkę zostało, można poprawić. Szybko rozprowadzić, wcisnąć do środka.
Porządek. <laughs> I gąbeczka jest znowu czysta, a podkład był, no szczerze się przyznam, że dwudniowy na tej gąbce. I teraz właśnie zauważyłam na stronie Beauty Blendera, że oni mieli kiedyś taki płyn do mycia. Teraz zauważyłam, że mają takie mydło białe w kostce, że niby specjalny do mycia Beauty Blendera. Dzisiaj to odkryłam i stwierdziłam, no dobra, sprzedajcie mydło, gdzie w każdym sklepie jest, także nie ma sensu. Spróbujcie zwykłego mydła i tak domyjecie naprawdę każdy pędzel, każdą gąbkę i wybierajcie właśnie mydło antybakteryjne. Może, no nie wiem, jak się zachowa jakieś zwykłe mydło, nie wiem, Palmolive czy coś, bo takich nie próbowałam. Starajcie się jakieś lepsze mydło wybrać, jakąś dużą kostkę i na pewno wtedy wszystko Wam zejdzie, więc to jest <laughs> moja metoda mycia pędzli, tak pędzle myję. Mam nadzieję, że komuś z Was się ta metoda przyda i dziękuję Wam pięknie za oglądanie. Do następnego, pa pa.